Halo, halo ludzie, witam was w nowym odcinku z gry Heroes of Might and Magic 5 Kuźnia Przeznaczenia, odcinek trzeci. Jedziemy, jeden gracz, czytaj grę, kampania pierwsza, misja pierwsza. Okej. No, okej, przez chwilę mi lagowało, ale już jest okej. Dobra, gdzie ja jestem? Tutaj mamy ciebie, a ciebie mamy tutaj. Trochę mi laguje, nie wiem czemu, ale dobra. Koniec tury. No i to wszystko. Dziwne, że nie musimy w ogóle zdobywać zamku, bo normalnie byśmy musieli mieć w pierwszym tygodniu zamek, a tak to nie musimy. Atakujemy was i... Trochę dziwne, ale dobra. Dobra. Bez strat, dziękuję. Tu mamy złoto. Okej. Atakujemy ciebie teraz. No, 6 łuczników. Przeboleję to. O, tutaj mamy jeszcze rudę. Nie wiem, po co będzie, no ale skoro już ją mamy, to możemy ją zabrać, co nie? Okej, bierzemy halo, ciebie, was. Okej, zbrojny i tutaj jeszcze idziemy na tą hordę. O nie, nie, bez strat ja to chcę zrobić, ludzie. Ogarnijcie się. Takie ułożenie, spróbujmy tak, coś takie, takie. Albo najlepiej tak, tak, tak i tak. Spróbujmy. Spróbujmy. Dobra. Wait, wait. Masz jakieś fajne czary? Kurwa. Ścięta szarża? Chociaż waituj. Strzelaj. Wait, wait. Strzał. Okej, ta walka, chciałbym, żeby ta walka była szybko po prostu zrobiona. Ty, mój drogi, mógłbyś zaszarżować w sumie. Ale jeszcze nie zaszarżujesz. Chyba. Chyba jeszcze nie zaszarżujesz. Spróbujmy zrobić tak.
Strzała? Nie, nie ma to. Tak. Wami się bronimy. Z wami. Ile macie życia? 30, a jeden zadaje. A spróbujmy. Może coś mi wejdzie. 16. Okej, bez strat. I jeszcze morale weszły, to mi się podoba. Okej, ty bronisz się. Ty w niego. Albo w niego. Ty jego atakujesz. Gdzie największe? Tutaj będą największe straty. No i proszę, 24. Jest, dobra. Bez strat. Zrobiona walka. Dało się, dało się. Dowodzenie, łaska. No spróbujmy łaskę wziąć. Złoto. Okej. Tutaj mamy sforę kawalerzystów. Sfora to nie jest aż tak dużo, dowiedziałem się, więc... O 3 gryfy? O nie, najgorzej na świecie. Ale 12 ich jednak jest. Czy chcemy tak to zrobić? Spróbujmy, może tak? Okej. Ty i tak nie przebiegniesz całej mapy, więc wejtujesz, atakujesz. Okej, ty podjeżdżasz nam tutaj serdecznie. Ty atakujesz, ty też. Okej. Teraz, czy chcę przyjąć na siebie kontratak? Spróbujmy pojechać z tobą tutaj. I przyjmijmy kontratak na gryfa. O 14 gryfów. Boli. Boli. Okej, 4. Nie no. Dlaczego tak? Dlaczego na jego... O nie. Teraz muszę się zasłonić. Teraz muszę zrobić tak. Kogo mi zaatakujesz? Gryfa. Super, no to już po gryfach. Ty zwejtuj. Okej. Ty zaatakuj. Ty. Ty. Ty zaatakuj go odtąd. Przyjmij kontratak. 6. To nie aż tak dużo. No i ty zabijasz ich.
Okej. Mamy coraz mniejszą armię i to jest źle, słabo. Weźmy ekspercki kontratak, chociaż... No weźmy to dowodzenie. Co nam szkodzi? Odwiedzamy. A spróbujmy zraszować. Czy opłaca mi się... Przecież to jest... Halo, przecież to jest tylko jeden Feniks. Dlaczego wy aż tak nie potraficie z nim walczyć, czy co? No dobra. Czytaj grę, czytam sobie to. Powiedz mi, że nie będę musiał powtarzać. O. Będę musiał powtarzać. Dobra, nie atakujemy go teraz. Nie obchodzi nas to. Co musimy zrobić? Zniszcz obozowisko rebeliantów Lorda tego. Okej. Wyprowadź oddziały przystani zewnętrznego. Nie atakujemy tych gryfów. Co? A, wy tutaj się ukryliście. Okej, podejdź tutaj, może ciebie zaatakują. Będziesz mięsem armatnim. No nie za bardzo. No nie za bardzo. Kurczę, trochę strat jest. A to bądź to, bo mogę zrobić. Mogę zrobić. Takie coś. Spróbujmy. 15. A, 13. Bronisz się, bronisz się. Stajesz tutaj. Ty łajtujesz. A ty atakujesz. Czemu ty tego gryfa nie zaatakowałeś, to ja naprawdę nie wiem. Ale to było dziwne. Okej. Ma 29 łuczników.
Inteligencja, uczony. Inteligencja. Okej, oni nam mówią, żebyśmy lepiej nie... A ja jednak pójdę wszystko sobie jeszcze raz pozbierać tę armię. No ale niestety tych Feniksów za bardzo nie będę mógł do tego. Co to jest giermek? To jest giermek? Nie. 5 giermków, czyli co? Czyli 5 chłopów, rozumiem. Ja mam nadzieję. Okej, ty... Proszę, powiedz mi, że możesz tutaj przejść. Nie, nie, nie. Horda, Archanio. Horda. Horda, o. Okej. Okej. Kartka tego, 22 chłopów. 60 tego. Okej, tam jest, słuchajcie, z Heroesów 5 ogólnie będzie bardzo dużo odcinków, tak myślę. Bo już widzę, jaka ta misja będzie przeciągana długo. Bo mówię, nie jestem aż taki dobry w tę piątkę Heroesów, więc mogę sobie za bardzo tutaj nie radzić. Bo to będzie złe. O. Atakować gryfy, a później... Nie za bardzo. Może tutaj? O, 8 many, zawsze coś. Sfora. Atakować tą sforę, czy nie atakować tej sfory? A to tak, zaatakujmy tą sforę. No, dobra. Przeboleję to jakoś. Doświadczenie weźmy. Ekspercki kontratak, nie biorę tego dowodzenia. Teraz idziesz. Kolejna tura. 5 giermków. Ile to jest 5 giermków? I w ogóle co to są 5 giermków? Bo ja nie wiem. Okej. Więcej rudy, łucznicy i atakuję was. Co?
Powtórzmy to. Spróbuj tutaj podejść. Czy tak spróbuj podejść. Ty go zaatakuj. No i żeby trzech. Proszę trzech. Kurde, dwóch. Co ty zrobisz? 80? Przecież ty jesteś niezniszczalny. Znaczy, jesteś zniszczalny, ale ty jesteś taki, kurczę. Na szczęście to są tylko chłopi. Chociaż tyle. Okej, ty zaatakujesz. Kontratak przyjmiesz. No i ty teraz go zaatakujesz. Ile? No nie wiem nawet. Czy mnie to za bardzo obchodzi? Nie wiem. Chyba on i tak będzie mógł dwóch. 61, 72. A. Spróbujmy starożytną strzałą w niego walnąć jeszcze. Tobą. Będziesz mógł rzucić teraz czar? Tak, będziesz. Dobra, przynajmniej to są mniejsze straty niż to, co on nam zrobił. Też to są mniejsze straty, to chociaż tyle. Chociaż. Okej, trzech. Okej, no i mag dobije. Na szczęście. Okej, wygraliśmy. No, duże straty, ale i tak mniejsze niż to, co mogliśmy. Napierśnik starożytnej mocy, nie pij. Dobra. No to horda tutaj archaniołów. Nie mogę sobie tutaj normalnie przejść przez nich. Dobra. Idziemy do wiatraku, no i koniec tej tury. Okej, 6 siarki, może być. Chłopów zbierasz. Zbierasz. Tutaj jest w ogóle jeszcze złoto darmowe, więc weźmy. Okej. Zbierasz łuczników.
Chcę sobie teraz po prostu wszystkie armie przyłożyć do Frejdy, żeby wiecie. A to jest moje. Mogę sobie 5 istot. O, na szczęście zdążę w tym tygodniu jeszcze to zrobić. Więc będzie spoko. Bardzo spoko. 5 gryfów. Zawsze, zawsze to jest coś. Okej. Okej. No tutaj już nie zdążymy. Ale ty idziesz po chłopów. Po chłopów. Zdążysz? Szkoda. Chociaż idź tutaj po tych łuczników. Tydzień wróbla, spoko. Najpierw się ruszymy tobą. Ty lecisz tutaj. Teraz troszeczkę będę tych armii zbierał, trochę nudno będzie, no ale potrzebne mi są, bo inaczej będzie słabo. Bardzo słabo. 20 was sobie zabieramy. Chłopów sobie zabieramy. Laszlo. Tutaj też sobie zbieramy chłopów. No i no. Trochę ta armia już jest lepsza. Trochę. Okej, kolejna tura. Cel zrealizowany? Coś się chyba zbagowało, tak mi się wydaje, bo... No... A dobra, już tutaj byłem. Spoko. No bo... Nie wydaje mi się, żebym to zrobił, bo tutaj nie za dużo zrobiłem, no ale dobra, skoro oni tak mówią, że zrobiłem wszystko, to ja się nie kłócę, ja się w ogóle nie kłócę. Nie, na odwrót. Na odwrót. W ogóle ułożenie armii sobie zróbmy. Okay. Frejda. <clears throat> Tak, swoje buty dajesz tu, to też dajesz tutaj. Okej. Okej. Laszlo.
Okej, tak, zróbmy tak. Ty masz prędkość. Ty będziesz tutaj na odwrót, o tak. No i... No takie coś. Takie coś zróbmy. No i po prostu ty będziesz zbierał armię co tydzień. O! O, tutaj kapłanów nie ma. A byli tutaj kapłani. Dziwne. Dziwne. Idziesz tutaj jeszcze. A Laszlo idzie za tobą. Ile to jest 5 giermków? No nie wiem. Jakbyście... O kurde, ominąłem sobie tą stajnię. Szkoda. Ale dobra, trudno. Trudno. Masz tutaj jeszcze? A dobra. Jeden kawalerzysta, ej! Ej, no ale tak to już nie powinno być. Naprawdę. Już nie powinni tego kawalerzystę zabierać. Dobra, w następnej turze atakujemy znowu te Feniksy. Mam nadzieję, że tym razem się to uda. Albo wiecie co? Zostawimy to na następny odcinek, żebyście musieli więcej czekać. No to ja się z wami żegnam, ludzie. Nara. Zostawicie łapki w górę, komentarze, suby, dzwoneczki. Cześć! Yo!